Ogromnie się cieszę już z kolejnych targów międzynarodowych w Bielsku-Białej z paru względów. Po pierwsze, dlatego, że one są w Bielsku, a jak wiemy, Bielsko-Biała to miasto, które przoduje w energetyce odnawialnej, w zastosowaniu tych nowoczesnych technologii. Po drugie, tu, organizując już tutaj w tej pięknej nowej hali wystawę z sześciuset wystawców z branży energetycznej, a także z większości państw unijnych, Korei i Chin, mamy szansę włożyć swoją cegiełkę w wyzwania, jakie stoją przed Unią Europejską, a także przed naszym krajem jako takim pełnoprawnym podmiotem w tej Unii. Nie wspomnę, czy też wspomnę właśnie o naszej roli przyszłorocznej jako prezydencji, a zatem ta rola jest szczególna. I Unia Europejska założyła sobie w nowej strategii, strategia dwa tysiące dwadzieścia, strategii rozwoju gospodarczego, wspaniałe cele dla energetyki i energetyka powinna je wykorzystać, dlatego cieszę się w kontekście właśnie tutaj organizacji targów, bo nie tylko wystawa produktów, ale konferencje, sympozja, które będą, z których będą płynęły wnioski dla nowych rozwiązań technologicznych, a one mają być kołem zamachowym, tak jak zapisano w strategii, że to właśnie ta energetyka odnawialna, energetyka przyjazna środowisku ma być właśnie tą centrum, centrum wzrostu gospodarczego Unii Europejskiej. Na tym oparto rozwój. Będą nowe technologie, a zatem nowe miejsca pracy, nowe usługi i to ma napędzać rozwój gospodarki Unii Europejskiej. Myślę, że targi w Bielsku-Białej, gromadzące tak ważne podmioty z tej branży, będą właśnie jakimś krokiem naprzód i pomogą w realizacji tych wyzwań.